Wolność dla mnie jest wyrażeniem tego, co chciałabym wyrazić, tak? Moje upodobania, to jak chcę czuć w danym momencie i to, kogo wybieram sobie za ludzi, którzy mnie otaczają.
To właśnie poczucie swobody, że nic mnie nie stresuje. Mam swobodę i to jest bardzo ważne dla wolności psychicznej.
Ja jestem zwolennikiem tego, że wolność nie jest czymś od zakazów, od nakazów, tylko wolność raczej do dążenia tego, do robienia tego, co naprawdę sprawia, że czujemy się wolni w środku.
Wszystkie wybory należą do mnie i cieszę się, że tak naprawdę to wszystko idzie właśnie w tą stronę, że to ludzie sami zaczynają decydować o sobie.
Człowiek nieuciśniony jest, myślę, lepszym człowiekiem.
Ta wolność jest najważniejsza, jeżeli chodzi o wybory, o to, czy jesteśmy sprawiedliwi, czy mówimy prawdę, czy jesteśmy honorowi.
Czuję się wolna w tym, że rzeczywiście mogę wyrażać to, co chcę i sama decydować o sobie.
Staram się pracować nad tym poczuciem.
Czuję się wolny. Znaczy, tak i nie. <laughs>